Karolina Grabowska, witam i zapraszam na wiadomości Beskid News. W dzisiejszym wydaniu nowa świetlica w Rudzicy, rekreacja miast na pograniczu polsko-czeskim, pamiątkowa tablica w bielskiej Przemysłówce, bajkowy powiat cieszyński, hip-hop na żywca. Zaczynamy! Przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Rudzicy otwarto nową świetlicę środowiskową.
Rudzica ma nową świetlicę środowiskową, w ofercie której wszyscy mieszkańcy, niezależnie od wieku, z pewnością znajdą coś dla siebie. We wtorek, tuż po zakończeniu sesji Rady Gminy, na której udzielono wójtowi Januszowi Pierzynie absolutorium za wykonanie budżetu za rok 2013, miało miejsce uroczyste otwarcie i poświęcenie świetlicy mieszczącej się w obiektach dobudowanych do siedziby Ochotniczej Straży Pożarnej. Całkowity koszt inwestycji wyniósł ponad 800 tysięcy złotych. Dzięki staraniom i zaangażowaniu na dobudowę i modernizację obiektu udało się pozyskać dofinansowanie z lokalnej grupy działania.
W miniony czwartek w Czechowicach-Dziedzicach odbyła się konferencja podsumowująca projekt Dizajn na pograniczu – rekreacja miast na pograniczu polsko-czeskim.
Zakończył się kolejny projekt realizowany przez Czechowice-Dziedzice we współpracy z czeskim partnerem, miastem Orlowa. Dizajn na pograniczu obejmował warsztaty projektowe, podczas których grupa młodych projektantów miała za zadanie stworzyć koncepcję zagospodarowania i aktywizacji kluczowych miejsc w przestrzeni publicznej miast partnerskich. W czasie warsztatów odbywały się spotkania z lokalnymi liderami, organizacjami pozarządowymi i mieszkańcami, które miały na celu aktywny udział tych grup w realizacji projektu, a także przeprowadzenie badań, które pozwoliły na przygotowanie wytycznych do konkretnych zadań projektowych. Konieczność realizacji projektu wynikała z potrzeb stworzenia miejsc spotkań i integracji, co z kolei z pewnością przełoży się na dalszy rozwój społeczności lokalnych polsko-czeskiego pogranicza.
W miniony piątek w Bielskiej Szkole Przemysłowej uroczysto odsłonięto pamiątkową tablicę pierwszego polskiego dyrektora szkoły.
Piątkowa uroczystość dała przedsmak nadchodzących obchodów jubileuszowych zaplanowanych na październik tego roku. Było pięknie, kameralnie, wzruszająco i wzniośle. Trudno jednak uniknąć wzruszenia, kiedy powraca się myślami do jednej z najznamienitszych postaci swoich czasów. Wybitnego dyrektora, pedagoga, człowieka wielkiego serca i umysłu, jakim był inżynier Jerzy Stonawski.
W uroczystości udział wzięli przedstawiciele władz miasta na czele z prezydentem Jackiem Krywultem, reprezentanci instytucji oświatowych i kulturalnych. Tego dnia w gmachu szkoły pojawili się także absolwenci reprezentujący trzy pokolenia uczniów bielskiej Przemysłówki. Gościem specjalnym była córka dyrektora Stonawskiego, Zofia Stonawska, która opowiedziała o swoich wspomnieniach z dzieciństwa i przybliżyła sylwetkę dyrektora, ukazując go od strony jak najbardziej prywatnej. W drugiej części uroczystości dr Rafał Butor wygłosił wykład poświęcony biogramowi dyrektora, a najlepsi uczniowie otrzymali świadectwa, dyplomy i nagrody. 26 maja na Jaworzańskim Orliku odbyła się impreza kończąca sezon piłkarski najmłodszych zawodników Czarnych Jaworzek, Żaczków i Żaków. Czwartkowe świętowanie rozpoczęto od rozegrania meczu dzieciaki kontra rodzice. W tym zaciętym pojedynku udział wziął także nasz redakcyjny kolega, który dzielnie radził sobie na boisku. Mimo zaangażowania i poświęcenia rodziców, dzieciaki nie dały im nawet cienia szans na zwycięstwo. Ale cóż w tym dziwnego, skoro musieli zmierzyć się z przyszłymi gwiazdami futbolu. Po zakończeniu meczu wszystkich zaproszono na smaczny poczęstunek. Trenerzy i zawodnicy już nie mogą się doczekać kolejnych rozgrywek.
Bezpłatne warsztaty muzyczne prowadzone przez muzyków grupy Furmana odbędą się już 4 lipca w ramach projektu Bajkowy Powiat Cieszyński. Przez 5 godzin dwie grupy będą pracować z profesjonalistami. Warsztaty odbędą się w Teatrze Elektrycznym w Skoczowie. Zajęcia są ciekawą formą spędzenia wakacyjnego dnia, w trakcie którego uczestnicy mogą przede wszystkim odkryć, że muzyka jest wszędzie. Efektem tych warsztatów będzie wspólny występ z muzykami folkowej grupy Furmana. W stolicy Złocistego Trunku, w malowniczo położonej beskidzkiej miejscowości blisko granicy ze Słowacją i Czechami, już po raz czwarty odbędzie się plenerowa impreza pod nazwą Hip Hop na żywca. 18 lipca na XIX-wiecznym dziedzińcu Żywieckiego Browaru oraz 19 na terenie Żywieckiego Amfiteatru i błoniach przylegających do niego będą rozbrzmiewały dźwięki najlepszego rapu. Kogo w tym roku usłyszą fani hip-hopu? Piątek należał będzie do Borixona, soboty Rasmantelis, Kękę i Kamela z DJ-em Roko, natomiast sobotę wystąpi TDJWP Wiesławy Paluch. Gwiazdą tegorocznego festiwalu będzie zespół Bootcamp Link. Bilety na czwartą edycję Hip Hop na żywca można nabyć za pośrednictwem punktów sieci sprzedaży Ticket Pro. Na dziś to już wszystko. Życzę Państwu miłego popołudnia i do zobaczenia.